Protetyka jest taką dziedziną, w której sprawiamy, że ludzie czują się lepiej sami ze sobą. Musimy odejść od takiego stereotypu, że lekarz ma zapewnić pacjentowi ładny uśmiech. Sądzę, że to pacjent z lekarzem mają zapewnić sobie ładny uśmiech. Pacjent musi być w procesie projektowania, musi sprawdzić, co jest możliwe. Wszyscy chcielibyśmy leczyć pacjentów z, z bardzo delikatnymi korektami uśmiechu czy kształtu zębów, ale, ale realia są inne. Czasem mamy zęby z paradontozą, czasem są o wiele za długie i my te filary korygujemy dosyć znacznie. Czasem są za bardzo wychylone, czasem są po prostu bardzo krzywe. I, i, i taka klasyczna wizualizacja, którą zakładało się pacjentowi do ust, jest po prostu niemożliwa. Dlatego dzięki tej technologii mamy nad tym pełną kontrolę. Sprawdzamy, czy ten pacjent dobrze wygląda. Przede wszystkim, czy on się w tym wyobrażeniu siebie, które on ma, czy, czy jesteśmy w stanie je spełnić. Nazywam się Aleksander Malinowski, jestem właścicielem firmy Nowoczesna Stomatologia Malinowscy w Kluczborku. Od dłuższego czasu zajmuję się cyfrową stomatologią i protetyką. Początkowo wydawało mi się, że RayFace to jest taki zwykły bajer, ale to urządzenie w moich oczach ewoluowało na, na coś, co jest równie ważne jak skaner wewnątrzustny. Technologia skanowania twarzy pozwala na to, że my w trakcie leczenia możemy faktycznie zaprojektować pracę protetyczną taką, jaką chcemy. Mamy znacznie więcej danych. Możemy spojrzeć na pacjenta od frontu, od boku, pod kątem, od góry, jak tylko chcemy. Możemy sprawdzić, jakie będzie wychylenie zębów, jaka będzie odległość między górnymi a dolnymi zębami, jak to będzie wyglądać u pacjenta, czy ta długość zębów, jakie sobie zaplanowaliśmy na D S D, a, a to dosyć często jest duży problem, czy, czy będzie mu faktycznie pasowało, ale co więcej, czy w jego wyobrażeniu będzie mu to pasowało. Trzy lata temu czas tworzenia pracy protetycznej trwał, nie wiem, miesiąc, półtorej, no bo się poprawiało prace tymczasowe, poprawki na, na porcelanie już, no to w tej chwili w większości zdecydowanej przypadków oddajemy pracę za pierwszym razem. Dlatego, że cały ten etap poprawek zrobiliśmy cyfrowo. Po roku pracy z tym urządzeniem mam pewność, że, że, że dane, które pobraliśmy, są faktycznie dobrze zintegrowane, wymiary są prawdziwe i to, co zaplanujemy, możemy później przenieść do ust pacjenta z dużą swobodą i graniczącą z pewnością.
Jak żeśmy zrobili pierwsze testy i pierwsze próby i to wyszło, wiedziałem, że jest to takie urządzenie, które pozwoli nam połączyć wszystkie technologie cyfrowe do tej pory stosowane w laboratorium i myślę, że w stu procentach spełniło nasze oczekiwania. Masz głowę pacjenta u siebie w laboratorium. Jesteś w stanie nią obracać, pooglądać z każdej strony, nanieść wszelkie uwagi doktora, pacjenta, czy własną wizję pacjenta, którą wcześniej sobie zaprojektowałeś.
Istotą całego procesu jest nie tyle sam skan twarzy, który owszem jest fantastycznym wynalazkiem, ale również to, że mamy możliwość stworzenia jednego pliku, łącznie, łącznie z możliwością planowania implantologicznego, łącznie z szablonami chirurgicznymi, łącznie z docelową pracą protetyczną.
Możemy nad tym pracować z technikiem, z pacjentem, sami sobie to analizować, określić dokładnie wszystkie płaszczyzny, które wcześniej trzeba było analogowo oznaczać innymi urządzeniami. Teraz całe wymiarowanie twarzy jest do tego stopnia proste, że nie trzeba osób specjalnie ku temu przeszkolonych. Musisz sobie zadać pytanie, ile kosztuje twój czas, który poświęcasz na poprawianie pracy protetycznej, czy to na etapie tymczasówek, czy to na etapie pracy docelowej. Ile trwa rozmowa z pacjentem i przekonywanie go do tego, że z taką wizją pan powinien się zgadzać. Realia protetyki są takie, że często leczymy pacjentów z naprawdę dużymi problemami. Dzięki temu, że wszystko przerzucamy do świata cyfrowego, czas, który poświęcamy na wszelkiej maści poprawki, jest chyba znacznie cenniejszy niż to by się pozornie wydawało.